Dzień dobry, witam w imieniu załogi Nadleśnictwa Młynary. Spotykamy się dzisiaj, ponieważ nominowało nas do akcji GaszynChallenge Nadleśnictwo Górowo Iławeckie. Dziękujemy. Dzisiejszą akcję dedykujemy Hani. Haniu, wielkie serce dla Ciebie od naszej załogi. Jesteśmy z Tobą. Bądź dzielna. Do akcji nominujemy Urząd Miasta i Gminy w Pasłęku, Urząd Gminy w Wilczętach oraz absolwentów Wydziału Leśnego z Poznania, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć dwa tysiące. Dziękujemy bardzo. Do pompek.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Brawa.